Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. E, dzisiaj będziemy grać w GRANNY. Wyjątkowo zamiast B S P to zaczniemy. Powiem wam, raz wygrałam w tej grze dzisiaj, ale czy teraz mi się uda? Nie wiadomo nic. Fajnie by było, gdyby się mi udało. Oj, śrubmy trochę. Dobra, słyszę, ja słyszę. I chyba się wybudziliśmy. Tak ja na to mówię. Się w sumie... No, bo tu jest łóżko, więc chyba się tak było. Jest w sumie. I pokażę wam jeden wow, fajny, kurczę, patent. Między innymi idziemy tutaj. Wiem, tu też są drzwi. Ale ja to specjalnie robię. I tutaj s-, s-, y, specjalnie zrobiłam, żeby obraz spadł. I możecie zauważyć, że tam jest biało, tak jak jakbyście się przyjrzeli, bo to ona. A zrobiłam to specjalnie, żeby zobaczyć, czy ona przyjdzie i czy ona to słyszy. Więc chyba to słyszy i ona idzie, idzie. Nie wiem gdzie. Tutaj obraz, na obraz też patrzę. I, dobra, idzie. Idzie, idzie. Idź sobie, idź. No pułapkę dała! No kobieto! Jejku, co za kobieta. Nie wiem, czy wychodzi, czy nie. Wychodzi, czy nie. Ja teraz chcę zobaczyć narzędzie. Aha, nie mam. Dobra. Co ja zrobiłam? Opcji na... Co nic. Co ja zrobiłam? Dobra, gramy jeszcze raz. Nie wiedziałam, co to jest. No. Dzień pierwszy. Dzisiaj chyba się nie pojawi odcinek z B S P, ale może jakimś cudem się pojawi. Może jakimś cudem. Mm. Kto ogląda uważnie ten odcinek, to niech napisze y, GRANNY jest głupia albo brzydka, to przypnę mu serduszko. I to jest mój... No kolejny... Znowu tak zrobiłam. Już może tam ucieknę. Chyba. Nie wiem, czy zdążę. Nie, bym nie zdążyła. Nie zdążyła, nie zdążyłabym uciec. Widzę jej sukienkę. To ja wyjdę? Nie. Nie. Poszła sobie. Obraz zostawiła, tak?
O, dobra. Więc idziemy tutaj. Ja się cykam. Cykam się jak nie wiem co. Co zrobiłam? Aha, dobra. A byłam tu kiedyś, dobra. Bo się tak się mówię, co? Co to jest? Nie? A, i to jest fajne właśnie, bo tutaj takie coś się fajne robi. Kurczę, bo on, ona tu nie wejdzie, nie? Nie, bo jest za dużo. Teraz y, to bierzemy, bierzemy. Idziemy tu. Tu jest misiu, Teddy. Tutaj jest co? Hmm. Jesteś może, kurczę, nam się przydać. A Teddy? Ej, trzymam Teddy'ego. Drop. I ona to słyszy, ale tu nie wejdzie, więc... A znowu nie mogę... A to jest... Hmm. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy iść, czy... Idziemy szybko, najwyżej. Wiecie co? Ej, co tu? Ja się zawsze tu boję schodzić, jak tu jest ciemno. To ja się tu zawsze boję schodzić. A, muszę się tak. Czy ona to słyszała? Kurczę, nie wiem teraz. Nie wiem. Kurczę, nie mogę natrafić. A, co jest takiego, czegoś chyba nie mam. Na bank. E, chyba mówiłam, że przeżyłam raz w tej grze dzisiaj. Dobra, cicho, bo jej nie ma. Ej, tu nigdy nie byłam. Tu serio nigdy nie byłam. To jest w ogóle jakaś krew. Ja stąd uciekam. Czy ja ją widziałam, czy miałam... Kurczę, sorry za ten pisk, ale się wystraszyłam. Myślałam, że jej tam nie ma. Dobra, dzień drugi. Widocznie zawsze się muszę pomylić. I teraz spróbujmy iść na dół. Właśnie stąd wyjdziemy na dół i zobaczymy, co jest potrzebne do tej jakiejś bramy chyba, żeby uciec. Zobaczymy szybciutko, bo ja się cykam.
Dobra. To tu jest potrzebne. Mówcie. Dobra. Master K to już wiemy, a dwa mnie zabiła. Dobra. Zostało nam trzy dni. To jest trzeci. Aha, i reklama. Jakaś reklama. Dobra, wrócę do was, jak to zrobię. Dobra, dzień trzeci! Nie wiem, czy widzieliście. I znowu się budzimy. Ale mi się wydaje, że historia jest tego taka, że właśnie coś się stało. Rozmawialiśmy na przykład z jakąś z tą staruszką, nie? I ona była dla nas miła. Więc y, chcieliśmy się zaprosić do domu. Ona tak naprawdę jest potworem, tak myślę, że to tak było, nie? I ona po prostu ten, wiecie, nas zabrała do tego domu, żebyśmy się przespali. My się na to zgodziliśmy i się obudziliśmy w strasznym domu, z którego teraz mamy pięć dni ucieczki. Ja tak myślę, że to taki jest z tego. Kurczę, uciekamy, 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 weźcie ludzie, uciekamy. Ona tu była. Ludzie, musimy uciec. Zabiła nas! Ostatnie dwa dni. Ostatnie dwa dni. Ten i jeszcze następny. Chyba że teraz uciekniemy. W ogóle mam krew na ekranie, e, w grze, nie? Chodzi w grze. Właśnie, kurczę, ja kuleję, bo chyba nie mam jednej nogi. <laughs> Chyba. Idziemy tu i właśnie ja chcę zamknąć te drzwi. Żeby ona się ni nic nie domyśliła, że ktoś tu był. Chyba że on ma, no, ma, na dobry, ma dobry zapach. Właśnie, o tym nie pomyśleliśmy. Ja nie pomyślałam przynajmniej. Dobra, tutaj wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Musimy się zmieścić. Dobra, jesteśmy i... A! O kurczę, o kurczę. Nie mogę wejść. Muszę się gdzieś schować. Kucamy, kucamy. Cicho, nas nie ma, okej? Nie mówcie jej. <laughs> Dlaczego? Dobra, ostatni dzień. W tym dniu uciekniemy. E, nie patrzcie na to.
Yy, nie wolno <laughs> na to patrzeć. Nie zwracajcie na to uwagi. Dobra, ostatni dzień. I chyba pójdę tam na schody do dołu, na dół. Bo one właśnie mogą coś kryć. Mi się tak wydaje, że one mogą coś kryć. I w ogóle tu jest jakieś okno. Ej, to jest krew, widzicie? Ej, wcześniej nie było tej krwi, bo... O kurczę, kurczę, co ja zrobiłam? Dobra, no to cóż, koniec tego odcinka. Złapała nas, nie udało nam się uciec. W ogóle co tu jest? Co ja tu robię? Co to jest? Co to jest za pomieszczenie? Dobra. Auto? Auto? Ej, ona nam macha. Co nie? Co nie? A! Wjechała w nas! Widzieliście to? Game over. Dobra. To, tak jak mówiłam, koniec odcinka. Może jakimś cudem pojawi się odcinek z B S P, ale wątpię. W ogóle możecie zauważyć, że po boku, tam gdzie pisze GRANNY i Ramowa Ants, jest jakiś misiu czasami, który znika. No i jeszcze kiedyś zagramy na pewno w GRANNY, no i może w inne gry. A więc to tyle z tego odcinka GRANNY. Do zobaczenia. Pa!